W tysiąc osiemset sześćdziesiątym drugim roku zaścianki Łapińskich przecięła linia kolejowa z Sankt Petersburga do Warszawy. Dla mieszkańców tutejszych terenów mieszkających nad Narwią był to nowy rozdział ich życia. Do tej pory większość z nich zajmowała się głównie uprawą roli, zajmowaniem się własnymi gospodarstwami, a nowe zjawisko cywilizacyjne, jakim była kolej, wprawiła, że był to też nowy okres. Linia była nowością, linia kolejowa dla wielu tutejszych ludzi. Była nowością dlatego, ponieważ większość z tych mieszkańców zajmowała się tylko i wyłącznie rolnictwem. Z dziada, pradziada zajmowali się uprawą roli, hodowlą zwierząt. Niektórzy zajmowali się również rzemiosłem. Tak więc początkowo niewielu z nich było zainteresowanych pracą w branży kolejarskiej. Wiemy jednakże, że kiedy budowano tą kolej w latach tysiąc osiemset pięćdziesiąt jeden do tysiąc osiemset sześćdziesiąt dwa, łapińscy i inni przedstawiciele rodzin szlacheckich, jak Roszkowscy, Perkowscy, Łupińscy, bardzo ochoczo zatrudnili się do y, przewozu ziemi, do niwelowania tego terenu, za co otrzymywali zresztą bardzo sowite, jak na tamte czasy, wynagrodzenie. Ale jeśli chodzi o pracę w zawodzie kolejarskim, to łapińscy z takich wsi jak Łapy Szołajdy, Łapy Dębowina, Łapy Wity czy innych zaścianków nie byli tym w ogóle zainteresowani. Dopiero w okresie międzywojennym to się zmieniło, kiedy w rejestrach pracowników warsztatów głównych w Łapach, bo tak nazywały się w okresie niepodległości, po odzyskaniu niepodległości, coraz więcej spotykamy pracowników, którzy mają na nazwisko Łapiński.
Nazywam się Adam Łapiński. W zakładach naprawczych taboru kolejowego w Łapach zacząłem pracę w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku. Najpierw jako uczeń szkoły przyzakładowej. I była taka sytuacja, że u mnie w domu było niemożliwe, żeby nie pracować w tym zakładzie tutaj w Łapach. Z tego względu, że cała moja rodzina z, od rodziców, z taty i z mamy strony, całe rodzeństwo, wszyscy pracowali w zakładach.
Przyjmuje się, że już pod koniec lat dwudziestych dwudziestego wieku Łapińskich pracujących na terenie warsztatów głównych w Łapach mogło być przynajmniej już pięćdziesięciu, a być może nawet więcej. To tłumaczy, dlaczego akurat Kancelaria Warsztatów zaczęła wprowadzać ich numerację. Bywało też i tak, że pracowali ci łapińscy no, z pokolenia na pokolenie w kolejnych latach. Pracował więc ojciec, zaraz przychodził też syn, który wiedział, że jego ojciec pracuje przy kolei, on się zatrudniał i również otrzymywał numer. A już rekordzistą był jeden z pracowników wymieniony w latach pięćdziesiątych dwudziestego wieku, który no, on pracował, jego ojciec pracował, a jeszcze pracował w tym samym czasie jego dziadek. Mowa tutaj o Janie Łapińskim, który miał jeszcze syna Pawła, później jeszcze syna Marka. I takich osób było coraz więcej, zwłaszcza po zakończeniu drugiej wojny światowej, kiedy tego zajęcia było bardzo mało. Zakłady trzeba było odbudowywać, były bardzo mocno zniszczone i prawdziwy jakby wysyp tych pracowników o nazwiskach łapińskich, ale również łupińskich, perkowskich, rożkowskich, to właśnie następuje po zakończeniu drugiej wojny światowej. Były też sytuacje, kiedy łapińscy musieli dzielić swój czas spędzony na własnym gospodarstwie, a dzielić czas spędzony w zakładach naprawczych taboru kolejowego. Był to czas trudny, ponieważ od kwietnia do przynajmniej września każdego roku wzmagały się prace polowe, stąd też wielu łapińskich, ale również przedstawicieli innych nazwisk i przedstawicieli mieszkańców innych wiosek musiała być na polu, musiała być we własnym gospodarstwie z uwagi na liczne prace rolnicze. Zakłady pełniły nie tylko rolę głównego przedsiębiorstwa, głównego miejsca, w którym zatrudnione, zatrudnionych było większość mieszkańców Łap, to było także miejsce, które pulsowało pod względem kulturalnym. Zakłady posiadały własne kino, salę kulturalną, drużynę piłkarską, orkiestry, sekcje teatralne. Było tego bardzo dużo. Organizowano różne wycieczki krajoznawcze. Ten powiew kulturalny, on emanował na całe miasto i sprzyjał rozwojowi całego miasta oraz okolicznych miejscowości. W przeciwieństwie do naszych obecnych czasów, gdzie no, mamy mnóstwo nowinek cywilizacyjnych i wydaje się, że nie jesteśmy znudzeni tym, co mamy, to kiedyś w każdym okresie roku e, mieszkańcy mieli co robić. Mieli co robić w wolnym czasie. Wystarczy powiedzieć o Instytucji kulturalnej, która tutaj powstała co prawda dopiero pod koniec lat siedemdziesiątych, bo mowa o Wiejskim Domu Kultury w Łapach Szołajdach, ale już w latach pięćdziesiątych istniały drużyny piłkarskie. L Z S Łapy Dębowina, którego później zresztą później prezesował Mieczysław Łapiński. Z kolei drużyna Huragan Szołajdy, która również tutaj rywalizowała z różnymi drużynami sąsiednich wsi od lat sześćdziesiątych aż po późniejsze lata. Były również koła różnego rodzaju, gdzie spotykano się na dyskusjach. Wiejski Dom Kultury w Łapach Szołajdach, którego tutaj ofiarnie mieszkańcy budowali w czynie społecznym z Łap Szołajd. On tutaj pełnił główną rolę kulturalną. Jedną z, był to jeden, był to, była to jedna z bardziej prężnie działających instytucji w całym podówczas powiecie łapskim.